Zaatakowano, zamordowano człowieka, który no, z przysłowiowym sercem na dłoni podchodził do tych ludzi ogłupionych przez lewacką propagandę.
To zobaczmy tą reakcję tego polskiego, no chciało się być aktywista, ale to jest polityk, polityk lewicy, który funkcjonuje no, w strukturach samorządowych Konina. No tak.
Przerażający poziom skretynienia, ale to powiedzmy jakiś jeden młody idiota, no to takich Horstów Weseli lewica wychowała dużo, ale na poziomie wysokim. Uniemożliwienie minuty ciszy w Parlamencie Europejskim przez panią Katrynę Barley, tę samą, która nas chciała zagładzać, wiceprzewodniczącą Parlamentu Europejskiego. Przerywanie tej minuty ciszy, parskanie. W polskim Sejmie minuta ciszy się odbyła, to pani Żukowska z Lewicy, żeby to zrelatywizować, zażądała, to teraz nagle zróbmy dla amerykańskiej polityk, która została zamordowana, lewicowa polityk w czerwcu tego roku, czy nawet ubiegłego, już nie pamiętam, ale takie wyciągnięte, żeby to tylko zrelatywizować i takie głosy relatywizujące, no bo obawiam się, że to są pomruk zwiastun burzy, jak to poeta <laughs> ujął. Właściwie to fragment piosenki kiedyś popularnej w czasach mojej młodości, ale pomruk zwiastun błyskawic. No, będzie po prostu, to jest ostra forma wojny, która się toczy od dawna, wojny kulturowej, no ponieważ jeżeli w krajach tak zwanej liberalnej demokracji pojawiła się klasa panująca, która dla ugruntowania swych wpływów postanowiła de facto zlikwidować demokrację, opierając się przy tym właśnie na takich zindoktrynowanej gówniarzerii, to nie udało się to do końca, budzi to reakcję i część społeczeństw się nie chce temu poddać. Natomiast oto dochodzi do władzy formacja, która nie jest zaaprobowana przez klasę panującą.
Czyli za pierwszego Kaczyńskiego.
Tak, za pierwszego Kaczyńskiego totalny bunt, wypowiedzenie posłuszeństwa państwu polskiemu, skoro to państwo jest rządzone przez ludzi, którzy elity w cudzysłowie, ale ja wolę używać określenia klasa panująca, nie zaakceptowały, to my to państwo wysadzimy w powietrze, bo to jest absolutnie niemożliwe. I to samo było po roku 2015, kiedy też mieliśmy odmowę podporządkowania się demokracji przez korporację prawniczą, przez ludzi po prostu z poprzedniego układu. Oni mają bardzo silne poczucie wspólnotowego interesu i mają szalenie silne poczucie absolutnego prawa do władania. Szczególnie to jest szczególnie silne w Polsce, gdzie wszyscy się uważają za szlachtę, ale najbardziej się uważa za szlachtę Taka postinteligencka formacja, która po prostu nie przyjmuje do wiadomości, że bo społeczeństwo jest głupie, społeczeństwo jest ciemne. Demokracja ma polegać, ale to ma być jakaś demokracja walcząca, czy warcząca, jak niektórzy parafrazują słowa Donalda Tuska, czyli taka demokracja, w której mądrzy ludzie oświeceni wyznaczają, jak ma być, a cała reszta ich słucha, bo oni są oświeceni. No a jeżeli się ktoś buntuje i mówi, nie, zaraz jest demokracja, ja nie będę głosował na tych, na kogo mi elity wskazują, tylko ja mam swój rozum i zagłosuję kogo innego, a to już wtedy nie jest demokracja, to już jest wtedy populizm, a nawet faszyzm.